Dzień dobry, Skorpiony. Zapraszam Was na horoskop na kwiecień. Zobaczmy energie, jakie tutaj mogą się skumulować. Skorpion. Ojejku. Dbajcie o siebie, kochani, bo jakaś choroba mi się pokazała, jakieś przeziębienie. Skorpion. Jak to będzie wyglądać w uczuciach i w związkach? Ale fajnie. No, super mi się tutaj pokazało. Dwa pierwsze tygodnie to jest praca nad takim ciepłem domowego ogniska. I albo to może być no, taki nastrój, też będziecie chcieli nad tym pracować. Albo to jest właśnie rada dla Was, żeby poświęcić te 2 tygodnie na to, aby osoba, która jest gdzieś przy Was, dobrze się czuła w miejscu, które wspólnie tworzycie, albo też w tym związku. Tak, żeby stworzyć właśnie to ciepło domowego ogniska, to jest dobry czas na to. Też może to być taki czas, w którym wy docenicie to, co macie. I stwierdzicie, że dobrze by było popracować jeszcze nad tym, albo zawsze dążyć do perfekcji. Dla osób, które nie są w stałych związkach, to to jest dobry czas na to, aby właśnie emocjonalnie, tak wewnątrz, żeby wasza świadomość się poczuła tak jak właśnie tutaj te zwierzątka. Czyli taka błogość, żeby popracować nad poczuciem błogości w waszym wnętrzu. Nad uspokojeniem myśli, nad tym, żeby czuć się po prostu dobrze. Nawet jeżeli wokół nie do końca tutaj Wam się podoba sytuacja, w której się znajdujecie, to żeby po prostu czuć się dobrze. Czyli te 2 pierwsze tygodnie, niezależnie od tego, czy jesteście w związkach, czy nie jesteście w związkach, pracujecie nad błogością.
Czy fundując tę błogość drugiej osobie, proponując na przykład, bo to też działa na zasadzie lustra, jak wy coś dajecie od siebie, to ta druga osoba też prawdopodobnie da to od siebie. Natomiast jeżeli tutaj jest się w pojedynkę, no to błogość w najlepszym towarzystwie, jakie tylko jest, czyli w swoim. Często Wam o tym powtarzam, żeby się zaprzyjaźnić ze sobą. I to wtedy otwiera drzwi. I to bardzo szybko. Potem natomiast mam efekty tego. Rycerz kielichów mi się pokazał, także ten trzeci tydzień w ogóle idealnie. Praca, zbieranie plonów. I kto wie, czy osoby, które na przykład pracowały wytrwale i są singlami, kto wie, czy w tym czwartym tygodniu nie poznają kogoś dosyć pozamykanego, dosyć takiego szorstkiego na pierwszy rzut oka, ale kogoś, kto bardzo potrzebuje tej błogości, tego ciepła domowego ogniska i wtedy możecie właśnie przyciągnąć taką osobę i dać mu to ciepło. I zobaczycie, że jeżeli tylko ta osoba się, bo to jest czytanie ogólne to dla kobiet i dla mężczyzn, jeżeli tylko ta osoba pozna was, zdobędziecie jego bądź jej zaufanie, to może wam dać w zamian też bardzo dużo ciepła i bardzo dużo miłości, dobroci. Także jest na to szansa w tym właśnie miesiącu. Natomiast dla par mi się pokazała wizyta na przykład u kogoś, kto może Wam pomóc w finalizacji jakichś Waszych wspólnych, i tutaj zaznaczam to, wspólnych planów. Czy to wizyta w jakimś urzędzie, czy to wizyta w banku na przykład, ktoś, kto się zajmuje finansami, wzięcie wspólnego kredytu. Bo taki jest dobry poziom tutaj relacji między wami, że będziecie chcieli nawet coś wspólnego, takiego materialnego wziąć. To jeszcze się nie materializuje w tym miesiącu, ale są prowadzone rozmowy na ten temat. Zobaczmy praca, finanse.
No tutaj już nie pokazała mi się taka sielanka, chociaż ten pierwszy tydzień jest bardzo pozytywny. Potem mam jakąś ciężkość taką pokazaną i to, że no, jakiś projekt czy jakaś, no coś idzie ku końcowi i trzeba spiąć się jeszcze przez chwilkę, żeby to doprowadzić do końca. Może się przydarzyć coś takiego, że dostaniecie pod swoją opiekę jakichś tak zwanych młodych, żeby douczyć, żeby podszkolić i jeszcze bardziej będzie Wam ciężko, a denerwować się będziecie niesamowicie, bo tutaj <laughs> pod koniec mam pokazanego diabła. Także ten miesiąc pracy to pokazał się taki średni. Dlatego zbierzcie dużo siły. Fajnie, że w tych uczuciach Wam się układa, to przynajmniej jedno będziecie mieć z głowy. I co Wam mogę powiedzieć? Nie skończy się to, ten cykl, nie widzę zakończenia tego cyklu pod koniec. Widzę dużą nerwowość i też dla niektórych chęć pójścia na skróty i na przykład no, diabeł to w pracy i w finansach czasami jest coś, co nie jest zgodne z literą prawa, czyli jakieś oszustwo nawet. Także tutaj zwracam Waszą uwagę, ale też jak wspominałam wcześniej o tym młodym albo młodej, to obserwujcie uważnie tę osobę, dlatego że ona nie do końca mi się energetycznie podoba. Coś z nią może być nie tak, albo może być na przykład nie do końca uczciwa. Też czasami przyjmujecie stażystów albo stażyści są przyjmowani do pracy. No to przy tym stażyście coś tam mi się takiego niefajnego pokazało. Zdrowie i samopoczucie. Jakieś rozczarowanie przy przeszłości mi się pokazało tutaj w tych pierwszych dwóch tygodniach. To jest jedna sprawa. W trzecim tygodniu niestety, ale jakieś dolegliwości traktujecie zbyt lekko. Może bardziej poważnie do tego podejdźcie. Nie bagatelizujcie znaków, które daje wasze ciało. Pokazał mi się jakiś brak czegoś też. Przy tej trójce piątka kielichów. No to może Zwrócić na to uwagę, może po prostu dostarczyć organizmowi to, czego mu brakuje. Tylko teraz kwestia, żeby to zlokalizować. To może być coś, z czym już kiedyś mieliście problem. Dlatego, że król buław to jest ktoś z przeszłości też i tutaj też przeszłość mi się pokazała. Są jakieś dolegliwości, na razie takie bardzo delikatne symptomy, to nie bagatelizujcie tego i zastanówcie się, z czym nawet w takim dziecięcym wieku mieliście wcześniej problemy, z brakiem czego i dostarczcie to swojemu organizmowi. Słońce, zaopiekujcie się sobą. Zaopiekujcie się sobą, zaopiekujcie się waszymi domownikami, tak aby poczuli się tacy dopieszczeni. A z całą pewnością również poczujecie się lepiej. I również, mówiłam o tej zasadzie lustra, również wami się ktoś zaopiekuje. Rada, ostrzeżenie. Dwójka denarów, jakaś dwutorowość, która wydaje mi się, że tutaj oznacza pójście dwutorowo, jeżeli chodzi o te dwie sfery. Nie przenoście tego, co się dzieje w pracy, do domu, bo to może zniszczyć tą błogość, tą fajną atmosferę, która tutaj mi się pokazała. Wychodzicie z pracy, zamykacie drzwi i zamykacie też myślenie o tej pracy. To jest rada dla Was na ten kwiecień. Także pamiętajcie o tym. Też tak mi się kojarzy ta dwutorowość, to jest też dodatkowy zarobek. Jak coś takiego się pojawi, to sprawdźcie, czy czasem to jest, czy to jest uczciwe. Dobra, trzymajcie się, życzę Wam udanego miesiąca i do usłyszenia. Pa, pa.